Cześć, z tej strony Ania Dąbrowska z bloga paniodchemii.pl. Dziś pozwolę sobie na pewne przewidywania, a będą one dotyczyły Twojej pracy i mam takie pewne obawy, że część z Was raczej mogła nie sięgnąć do tego ważnego dokumentu, którym są tablice maturalne, dlatego chciałabym wspólnie przejrzeć je razem z Wami, pokazać Wam, co się w nich znajduje i do czego możemy je wykorzystywać, poszczególne dane, tak żebyśmy byli pewni, że na maturze będziecie wiedzieć, o co chodzi, z czego korzystać, gdzie szukać jakiego rodzaju informacji. No to do dzieła. Zaczynamy od strony pierwszej, ona jest mało imponująca, bo jest to zespół redakcyjny. Przy całym szacunku dla zespołu redakcyjnego nikt tego raczej nie czyta. Tutaj mamy spis treści, gdzie już widzisz, że tych informacji jest dość dużo. Tutaj informacja kluczowa jest taka, że są to wybrane stałe na egzamin maturalny z biologii, chemii i fizyki. Więc musisz pamiętać, że na egzaminie z chemii nie wszystkie będą Ci tak potrzebne w 100%. Dlatego przejdźmy po kolei. Tutaj mamy potencjał wody, równanie Hardy'ego Weinberga chyba, więc na pewno nie jest to chemia, ale już tutaj i tutaj znajdują się zasady azotowe i wybrane kwasy organiczne. Te kwasy mogą nas interesować i mogą one się pojawić na przykład w zadaniach na izomerię optyczną. Wtedy pamiętaj, że jeżeli pojawi się jakiś dziwny twór, na przykład kwas mlekowy, którego nazwa może brzmi znajomo, ale nie pamiętasz wzoru, to pamiętaj, że tutaj masz go rozpisanego i możesz sobie w dowolnym momencie do tego zerknąć. Zasady azotowe nie pojawiały się do tej pory na egzaminie, więc raczej nie spodziewam się, żeby coś tu się wydarzyło, ale być może w tym roku będzie jakaś nowość, więc też pamiętaj, że zasady azotowe masz tutaj rozpisane. Idziemy dalej. Średnia arytmetyczna, średnia ważona w jakimś zadaniu na przykład obliczeniowym, chociaż tutaj raczej pojawiłoby się jakaś informacja wprowadzająca, jakaś informacja dodatkowa. Te aminokwasy już będą dla nas kluczowe. To jest strona szósta oraz strona siódma. Znajdziesz tutaj wybrane aminokwasy białkowe i są to tablice, które będą nam bardzo przydatne, jeżeli będziemy mieli jakiekolwiek zadanie o peptydach bądź o białkach. Białka się nie powinny pojawić, chyba że z jakąś informacją wstępną, no ale peptydy od białek daleko nie leżą, więc praktycznie możemy powiedzieć, że pod kątem nauki jest to dokładnie to samo. I tutaj będziemy mieli właśnie składowe peptydów, których oczywiście nie musimy uczyć się na pamięć, nie musimy się uczyć właśnie tych wzorów ani nazw, tylko możemy je sobie podejrzeć. Mamy tutaj nazwę aminokwasu, wzór półstrukturalny, mega istotne, i kod ten trójliterowy, ponieważ w ten sposób właśnie zapisujemy sekwencję peptydów i białek, więc te kody też tutaj na Ciebie czekają.
Tutaj jest też punkt izoelektryczny, który będzie kluczowy, jeżeli chodzi o formę takiego jonu, żeby wskazać, czy jest to forma protonowana, deprotonowana, czy jest to jon obojnaczy. Tutaj te punkty izoelektryczne znajdziesz opisane. No i dokładnie to samo jest na stronie 7, ale tutaj jeszcze pojawia się pewna dodatkowa informacja, czyli wpływ kierujący podstawników w pierścieniu aromatycznym. Czyli te wszystkie rzeczy, które tłuczecie na chemii organicznej, których się od Was wymaga. Tutaj jest trochę łatwiej, bo macie wskazówkę i wiecie, który podstawnik kieruje kolejne podstawniki w które miejsce. Czy jest to położenie orto, meta czy para, to wszystko możecie tutaj właśnie odczytać, przy czym to położenie jest już nazywane położeniem za pomocą liczby, czyli 2, 3, 4 względem podstawnika, który już w pierścieniu się znajduje. Lecimy dalej. Stałe dysocjacji dla grup funkcyjnych aminokwasów. To może się pojawić, ale raczej mało prawdopodobne. Jest to strona 8. Natomiast wartości stałej dysocjacji wybranych kwasów i zasad jak najbardziej tak. Takiego typu tablice mogą Wam się przydać w przypadku zadań na przykład na obliczenie pH, zwłaszcza z wykorzystaniem iloczynu jonowego wody. Często się zdarza tak, że mamy podaną wartość stałej dysocjacji dla jakiejś jednej składowej, a dla pozostałych już nie. I wtedy czasami to właśnie Wy musicie sobie wykminić, że tutaj w tablicach maturalnych takie dane znaleźć możecie. Oprócz tego znajdują się tutaj oczywiście wartości stałej dysocjacji dla kwasów organicznych, nieorganicznych oraz dla zasad. Najczęściej tutaj korzystamy właśnie z amoniaku, więc pamiętaj, że stała dysocjacja amoniaku zawsze jest tutaj podana. I tutaj mamy też średnie długości wiązań w cząsteczkach w fazie gazowej. Szczerze mówiąc, nie spodziewam się jakichś zadań na długość wiązania, ale oczywiście też może coś takiego z informacją się pojawić, więc warto z tego korzystać. Wartości iloczynu rozpuszczalności wybranych substancji, to jest strona 10. Tutaj mamy też nazwy <laughs> tych związków, więc jeśli z jakiegoś powodu nie umiałbyś nazw, to tutaj też sobie możesz skorzystać z tego, chociaż oczywiście zakładam, że nazwy są Ci bardzo dobrze znane. Mamy tutaj wartość iloczynu rozpuszczalności, który będzie nam potrzebny do określania, czy w danym roztworze ma prawo pojawić się osad jakiejś soli. To są tego typu właśnie wartości i są one tutaj spisane na stronie 10. I mamy też tabelę wartości logarytmów dziesiętnych. To jest przydatne. Taki mam nawet filmik na Instagramie, to może też go podlinkuję tutaj w opisie do tego filmu, gdzie pokazuję, jak zamienić. No i teraz Kornelia od matematyki u nas na kursach mnie pewnie przechrzci, ale nie wiem, jak to powiedzieć, z formy właśnie wykładniczej, jak zamienić to na taką zwykłą liczbę. Do tego jest właśnie przydatna ta tabela wartości logarytmów dziesiętnych, chociaż na egzaminie w 2024 roku możecie już mieć ze sobą kalkulator naukowy, więc tak naprawdę te tabele wartości no, mogłyby być przydatne Nie wiem, może jeżeli ktoś nie miałby na przykład takiego kalkulatora i potrzebowałby sobie coś tutaj doliczyć, policzyć, no to wtedy można też z tego skorzystać. Wybrane wskaźniki kwasowo-zasadowe, plusik za to, że są tutaj też kolory i zakresy zmiany barwy. To może Wam się przydać do zadań, w których musicie dobrać wskaźnik do jakiegoś miareczkowania. Pamiętajcie, że wskaźnik dobieramy w taki sposób, aby jego zakres zmiany barwy, który macie tutaj opisany w tej drugiej kolumnie, żeby zawierał się tam ten punkt równoważnikowy miareczkowania. W ten sposób dobieramy wskaźniki kwasowo-zasadowe do odpowiedniego doświadczenia, do odpowiedniego eksperymentu i tutaj właśnie możecie z nich korzystać. Z pamięci musicie być w stanie określić kolory fenoloftaleiny, oranżu metylowego i wskaźnika uniwersalnego. Natomiast tutaj macie tych wskaźników dużo, dużo więcej, więc one też pojawić się mogą i pamiętajcie, żeby wtedy nie panikować, nie zgadywać, tylko sięgnąć sobie do strony 11 i właśnie z tego skorzystać. Dalej mamy stronę 12, czyli potencjały standardowe redukcji. To są potencjały, które pomogą Wam określić kierunek przebiegu reakcji, czyli który z reagentów się utlenia, który się redukuje. Tutaj chodzi oczywiście o reakcję redoks. Ja taki filmik, jak z tego korzystać, już nagrałam i jest on na kanale, więc też podlinkuję w opisie i pokazuję Wam tam metodę zegarową, czyli jak właśnie z tych tablic korzystać. Wartości standardowej molowej entalpii tworzenia, entalpii spalania to w 2024 roku nie będzie Wam potrzebne, ponieważ te zagadnienia nie obowiązują na maturze, więc to możecie sobie odpuścić. Natomiast mamy tutaj objętość 1 mola gazu doskonałego w warunkach normalnych. Mamy też opisane, co to znaczy warunki normalne, więc też możecie sobie zerknąć. I mamy tutaj też informację o równaniu kwadratowym, więc jeżeli ktoś w przypływie stresu zapomni wzoru na deltę, to tutaj zawsze możemy sobie do tego sięgnąć i po prostu mamy to z głowy. Zbliżamy się do końca. Tutaj rozpuszczalność soli i wodorotlenków w wodzie to służy nam do tego, aby stwierdzić, czy dana substancja wytrąca się w formie osadu, substancja, czyli sól, czy wytrąca się ona w formie osadu, czy nie, czy jest rozpuszczalna w wodzie, więc z tego możemy jak najbardziej korzystać. Tutaj znajdziemy też wodorotlenki w ostatniej kolumnie, mamy jony OH-. No i wreszcie wyczekiwany układ okresowy pierwiastków. Warto wiedzieć, co jesteśmy w stanie wyczytać z tego układu. Mamy tutaj oczywiście liczbę atomową przy symbolu pierwiastka, no symbol pierwiastka i jego nazwę wiadomo, ale jest tutaj też masa atomowa oraz elektroujemność w skali Paulinga. Więc możemy wykorzystać to do liczenia masy cząsteczkowej albo do określania polaryzacji wiązania. Tutaj elektroujemność zawsze macie dostępną. Jeszcze możemy skorzystać ze strony 19, gdzie mamy podstawowe jednostki układu SI.
czyli metr, kilogram, sekunda, mol też nam się przyda i przedrostki jednostek miar, czyli mnożniki decy, centy, mili, mikro. Jeżeli ktoś ma problem z tymi potęgami, czy to jest minus 6, minus 7, minus 9, to tutaj sobie zawsze można na to zerknąć. I na końcu jeszcze takie pojedyncze wartości, które też gdzieś tam mogą się przydać. Mało to jest prawdopodobne, no ale jednak warto wiedzieć, że gdzieś tutaj w tej fizyce, fizycznej części pojawiają się też informacje przydatne dla chemików. To może być chociażby masa elektronu, masa protonu, masa neutronu. Wyobrażam sobie, że mogłoby być takie zadanie jakieś z informacją wprowadzającą, gdzie trzeba byłoby jakieś obliczenia wykonać. No i wtedy tutaj te informacje macie. I to jest tak naprawdę wszystko, co musimy wiedzieć. Miej pewność, że masz wydrukowane właściwe tablice. Przypomnę jeszcze raz, pokażę jeszcze raz okładkę. Dla matury 2024 w nowej formule obowiązują dokładnie te tablice. Wydrukuj je sobie i korzystaj z nich do samej matury, po to, żeby się z nimi obyć, żeby wiedzieć, co jest gdzie, gdzie czego szukać, a wtedy na pewno zaoszczędzisz cenne minuty na samym egzaminie. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że ten filmik Ci w jakiś sposób pomógł. Jeżeli szukasz pomocy w przygotowaniach do matury, to oczywiście zapraszam do siebie na kurs. Wszystkie informacje znajdziesz na stronie kursydomatury.pl, ale zapraszam Cię też na stronę notatkidomatury.pl, gdzie również znajdziesz materiały z 11 przedmiotów, nie tylko z chemii, i są one dostępne od ręki. Tymczasem żegnam się, widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia.